Cześć, witajcie widzowie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli QUAFKU i zapraszam was już czwartek, nie, no, czwartek osiemnasty, ale gdzie my jesteśmy, halo? No jesteśmy na moim serwerze, który startuje, słuchajcie, dla widzów, czyli dla ciebie, jeżeli szukasz serwera jeden szesnaście kropka pięć albo najnowsze wersje w ogóle, bo to jest właśnie serwer na topie i w ogóle tutaj są wszystkie rzeczy, które no teoretycznie powinienem wam prze-, prze-, przeprezentować, ale zostawiam to wam, jest topka działek, najlepsze działki, informacje, prawda, I P to jest A C M C kropka P L, to jest właśnie serwer survival V dwa, więc zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście ten, tutaj o macie Nether, End, e, wszystko tutaj jest naprawdę, naprawdę, naprawdę tutaj wszystko jest, na przykład kopalnia też jest, tartak, wszyściuteńko. Widzowie, ja już was tutaj nie, za, nie, nie zanudzam, jest rynek serwerowy, wszystko, naprawdę wszystko, musicie sobie to sami ogarnąć, jak widzicie, możecie mieć swoje zwierzaki, jakieś różne rzeczy, słuchajcie, spawnery i tak dalej. No i zapraszam was, do, żebyście sobie po prostu to ogarnęli. Ja się z wami żegnam, uciekam na moje rytrze X D. <laughs> Nie no, serio, zapraszam was, bo ja tutaj będę grał, nie, więc wbijajcie. Ała, co ja robię w ogóle?